A nie boisz się, że to złapie to? Ale to wygląda troszkę jak pies.
Teraz jest. Mhm, okej. Na pokaz sokolniczy zapraszamy Państwa za pięć minut. No.
Raz, raz. Proszę Państwa, za chwileczkę nastąpi oficjalne otwarcie cedyńskich spotkań z historią.
Drodzy Państwo, od trzech dni w gminie Cedynia trwa święto. Pani dyrektor mnie poprawia, że już od czterech, to ja już się pogubiłem. Wojów, którzy Państwu przedstawią życie tczewskie w średniowieczu. Ja gorąco witam wszystkich gości, których zaprosiliśmy. Nie sposób mi wymieniać osobowo, natomiast wybitnie powitam senatorze tą polaną i tym, co się dzieje tutaj na tej polanie. Drodzy Państwo, jeszcze raz naprawdę gorąco wszystkich witam. To są cedyńskie spotkania z historią, które trwają, że była bitwa pod Cedynią. Są tacy, którzy mówią, mówią, że nie było bitwy pod Cedynią. Przed chwilą zakończyła się właśnie prawie dwu i pół godzinna kontrolę wolno stojącym w Polsce. Ma piętnaście metrów wysokości, drodzy Państwo, jako ciekawostka. Widzę również i konie. Proszę Państwa, w tamtych czasach również wojowie jeździli, widać, na koniach. Proszę o... Będę zamykał dni Cedyni? Pewnie nie. Za rok się jeszcze raz spotkamy. Za kolejny rok i dni Cedyni będą cały czas i ciągle, mam nadzieję, pod górą Sibora, a naukowcy wcześniej czy później udowodnią, że ta bitwa tutaj gdzieś tych naszych przyjaciół z gminy Horodło, bo w tej gminie, z tą gminą podpisujemy, podpisujemy porozumienie. Jest z nami pani Anna Myk, sekretarz tej gminy, i pani Ewa Patyjewicz, kierownik referatu oświaty. Bardzo dziękujemy, że Państwo przyjechałyście. Panie przyjechały osiemset czterdzieści kilometrów, wójt, wójt z gminy Horodło niestety odległość.
Tak, jeszcze wrócić musicie. Możecie z nami zostać, ugościmy was. Proszę Państwa, wobec tego my idziemy wypełnić ten obowiązek proceduralny pod mozaikę, gdzie przy stoliku podpiszemy to porozumienie, a Państwu życzę miłej, wesołej zabawy.
A ja tutaj chciałabym zaprosić wszystkie osoby, które są chętne do biegu, tak zwany bieg do orła. Robimy to po raz pierwszy, będzie to tak roku. W tym roku po raz pierwszy, tak jak powiedziałam, i zapraszam tutaj wszystkie osoby chętne, które chciałyby wziąć udział. Czekam przy scenie. Już jeden się pobawi. To jest tylko dwieście siedemdziesiąt stopni, proszę Państwa, a więc naprawdę to nie jest duży wyczyn przecież dla, no, dla...
Ten, co wczoraj wygrałam ten. O, mam misia dla ciebie jeszcze jednego. Wystrzelałam misia.
Nie wiem, tak nas pan zaskoczył trochę tą kamerą.
Liebe Gäste, in Kürze findet der statt zum äh, Denkmal zum Adlerhof und alle Interessenten möchten bitten hier.
Naprawdę to jest rzeczywiście atrakcja i zapraszam wszystkich hardych ludzi, którzy będą, wystartują u podnóża i u góry zdobędą jakąś nagrodę. Ja się nie piszę na to porozumienie. Póki co wójt gminy Horodło Krzysztof Bożek już podpisał to porozumienie, więc ja tylko będę podpisywał, pani sekretarz będzie świadkiem, że to ja podpisuję.
Zdjęcia, bo potrzebne są.
Teraz ważny moment.
W internecie to pewnie w nie, na, na niejednym miejscu w YouTube się znajdzie, także...
Z zachodniej granicy na wschodnią, ponieważ one z czterdzieści kilometrów na godzinę przed granicą, a my mamy czterdzieści kilometrów na godzinę. I to jest tak populacja Słowacja. Dziękuję Państwu bardzo za uwagę. Bardzo proszę Panią sekretarz.
A to bukłaki są jakieś? Dorocia? A to bukłaki są jakieś? Te, te,
Tak, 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 tak.
Mogą dzieciaki wykonać sobie małe pierścienie, bransoletki. Oczywiście Za pomocą moją. Także zapraszam do siebie, stanowisko kowali. Także zapraszam do siebie.
Dobrze. Brawa za odwagę. Za chwilę zaprezentujemy, jak wygląda. No tak, wyskoczy za mnie. Oczywiście w momencie, w którym go zwiążę, jeszcze kawałek pociągniesz, bo stopy. Uniosła się jeszcze raz.
Idziesz sobie smutny, natykasz jakąś kobietę i chcesz może ci znaleźć jej sokoła albo
To będzie już koniec. Niestety jest bardzo gorąco i z ptakiem pracuje się przy takiej pogodzie bardzo ciężko, dlatego szybko się męczę.
Idziesz z nią przez park, wołasz jakieś wymyślone imię i są dwie opcje. Jeżeli nie znajdziesz sokoła, to może uda ci się z dziewczyną.
Raczej nie. Raczej tak? Dziękuję. Raczej nie. Raczej tak?
Chociaż trzy miesiące przed zmiana, nie w tym sensie w ogóle za tym. Co? No tam było na konferencji. Albo wiesz, jak biało, tak.